Sponsorem programu jest Epoch, producent zabawek Sylvanian Families.
Doktor. Hej Mini, hej Finek.
Hmm, pani doktor, co pani myśli?
Panie doktorze, ta ośmiornica wymaga natychmiastowego badania. <laughs> Zabawa w lekarzy? Oj, tak słabo się czuję.
Macki?
Są oczy?
Są rogi?
Rogi? Nie ma rogów.
Wiem, co dolega pacjentce. Zgubiła rogi.
Ale czekajcie, ja naprawdę nie mam rogów. Wiemy, ośmiornice nie mają rogów, ale w zabawie mogą mieć. Racja. Co ja zrobię? Gdzie są moje rogi?
Nie martw się, lekarze nie tylko badają. Lekarze przede wszystkim pomagają chorym. Tylko jak? Hmm, hmm, hmm.
Mam! Doktorze Finku, trzeba naszej pacjentce znaleźć rogi.
Oto rogi. Pacjentka ośmiornica jest zdrowa.
Nie jestem ośmiornicą. Teraz jestem bykiem morskim.
Na płetwej macki. Bykiem?
Fatalnie. Co? Jak to? Czemu fatalnie? Temu bykowi morskiemu wyrosły macki. Doktorze Finku, trzeba je usunąć metodą gilgotkową. A, ratunku!
Kto mnie łaskocze? Ja jestem zdrowy. <laughs>
Pogotowie łaskotkowe! <laughs> Uwaga! Pękam ze śmiechu!
Sponsorem programu był Epoch, producent zabawek Sylvanian Families. Ten i więcej ciekawych odcinków możesz znaleźć na antenie MiniMini Plus i w aplikacji Kanal Plus.